Cześć, witam Was na kanale Igały i w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak minął mi dzisiaj dzień w stajni. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Na początku rzecz jasna rozstępowanie się. Później rozkłusowanie. Jakieś ćwiczenia pani mi dała. Jakby coś, to ja to nagrywam z nagrania, więc będzie się zatrzymywało. Tutaj taki lekki bryk rudej.
I do przodu. Zdjąć, rozebrać.
No i super. Tutaj mamy pięknego kucyka.
Tak? Tak? I wstań na kolanka.
Rozstępowanie. Kolejne.
Jeszcze sobie czoło popsikam. Pod wieszakiem
Tu moja siostra coś mówi.
A siodło z czarnym czaprakiem zanieść, bo jest suche. Zanieść do siodlarni. Raz, dwa, ale nie opieraj się na rączkach. Nic nie zostaje, wszystko idzie pod wieszak.
Kusik i zatrzymywanie. Ogólnie to dzisiaj na treningu nie robiłam nic ciekawego, ale postanowiłam, że wam nagram.
Wy macie głównie zaczyścić te miejsca, które są spocone, żeby rozetrzeć ten pot. Tak mocno wstań do góry. Nie pochylaj się, tylko wstań. No, lepiej. Pod pachami dziewczyny szczególnie. Raz. Ręce na bioderka.
Tutaj czyszczę. Tu też. Tutaj czyszczę spocone boki. I tutaj dalej już różne informacje tej stadniny. I to już będzie koniec. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli Wam się nie podobało, to zostawcie łapkę w dół. Zależy od Waszej opinii, ja rozumiem. No i pa!